Hej, witam serdecznie wszystkie wodniki i zapraszam Was na horoskop na ten tydzień. Co się u Was będzie działo? Czytanie jest ogólne, więc nie z każdym wodnikiem może rezonować. A więc, kochane wodniki, u Was coś się stanie, że zmienicie postępowanie. Widać tutaj początek tygodnia, że jest siła, moc. Zaufacie w sobie, będziecie po prostu, weźmiecie życie we własne ręce, uświadomicie sobie wodniki swoje własne możliwości, zdobędziecie się na odwagę, siłę i determinację. Tutaj też będziecie po prostu kontrolować sytuację. Będziecie dążyły do spełnienia jakichś nadziei i obietnic, do po prostu, że tak powiem, do poprawy swojego losu, do jasnej przyszłości. Będzie jakaś obiecująca szansa. Ktoś będzie mówił, też pojawi się jakiś przyjaciel, który będzie Wam chciał pomóc i wyciągnąć rękę. Ale uważajcie na tego przyjaciela, bo on się okaże tutaj zdradliwy w tym wypadku. Widać tutaj też czas właśnie na zmiany i że możecie się znaleźć pod wpływem jakiejś siły złowrogiej, która źle Wam doradzi i przez to Wy przecenicie swoje możliwości i popełnicie błąd. Tutaj widać, że zostaną obalone istniejące układy, zmieni się Wasze myślenie, ale tak jak mówię, tutaj będziecie miały nadzieję, otworzą się nowe szanse, nowe perspektywy, ale ktoś Wam po prostu naobiecuje i będzie Was chciał oszukać i przez te jego obietnice, że on Wam pomoże i tak dalej, i tak dalej, doprowadzi do tego, że tutaj coś runie. Pozdrawiam serdecznie wszystkie wodniki. Baba Jaga.